Cześć dzieciaki!
Cześć!
Witajcie w kolejnym odcinku Mojej Biblii. Dzisiaj jest ze mną ciocia Malwa.
Ale się cieszę, wspaniale, że tutaj jestem.
Ostatnio rozmawialiśmy o Noe i na mszy dla dzieci rozdawane były takie obrazki. Tutaj sobie wkleiłam. I zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, to zobaczcie, kogo wylosowałam z ostatnich komentarzy. Ciężko mi było wybrać jeden komentarz, ale już mam. Jest to komentarz Zosi. Noe lubił zwierzęta, bo je też stworzył Pan Bóg. Dziękuję Ci za ten komentarz, Zosiu. Bardzo Cię pozdrawiam. Tak więc w strzałce numer cztery zapisujemy: Noe lubił zwierzęta. Myślę, że to jest taka wyjątkowa cecha i nie znajdziemy jej u wielu bohaterów biblijnych, także myślę, że warto to sobie zapisać. A też myślę, że Noe na pewno musiał lubić bardzo zwierzęta, skoro wziął je wszystkie ze sobą na arkę. Także dziękuję Wam za komentarze. Wszystkie były wspaniałe i czekam na więcej. Dzisiejszym bohaterem jest Abraham i posłuchajcie fragmentu o nim.
Mamy fragment z Księgi Rodzaju. Pan powiedział do Abrama: zostaw twoją ziemię, twój ród i dom twojego ojca i idź do kraju, który ci wskażę. Uczynię cię bowiem wielkim narodem. Będę ci błogosławił i uczynię cię sławnym. Będziesz błogosławieństwem. Będę błogosławił tym, którzy ciebie będą błogosławić, a tym, którzy tobie źle życzą, będę złorzeczył. Przez ciebie otrzymają błogosławieństwo wszystkie ludy ziemi. Abram poszedł zgodnie z poleceniem Pana. I tutaj Abraham wędrował, aż dotarł do pewnego miejsca. Pewnego dnia Pan ukazał się Abramowi i powiedział: Twojemu potomstwu daję ten kraj. Abram zbudował w tym miejscu ołtarz dla Pana, któremu się ukazał. Hmm?
I teraz przechodzimy do naszych prac. Ja już tu mam przygotowaną i będziemy dzisiaj używać koloru żółtego i pomarańczowego. Przyda nam się też jakaś taka kartka, z której będziemy wycinać potem miejsce na modlitwę i też jakieś nożyczki i tasiemka. I zaczniemy od tasiemki. Tutaj
Mhm. Ja, ja mam pamiętnik swój biblijny, może być taki, tak?
tak. I tu będziemy właśnie tak na marginesie.
Mhm.
Ty nie masz marginesa, ale właśnie, a możesz albo z tej strony, albo z tej strony.
Albo od środka sobie, czyli tak muszę sobie przykleić tą taśmę, tak?
Tak.
To ja sobie też o tutaj zrobię, tak? Czyli tutaj o równiutko musi być. O. I przyklejam. Dobrze, i tu ucinam, tak?
Mhm.
Dobra.
Jest. Mam taki ładny. Dobrze. Co teraz?
I teraz na środku będziemy pisać słowo Abraham. I do tego będziesz potrzebować takiego długopisu.
Mhm. Pomarańczowego, ale fajnie. Jak ja mam to zrobić, powiedz mi?
Ja tu trochę cioci Malwie pomogę i będę...
Bo wiecie, że ja nigdy tak fajnie nie umiem tak pisać jak ciocia Milenka, więc ja się bardzo cieszę, że mogę się nauczyć.
Czyli na początku rysujemy o tak. To będzie y, takie, nie wiem jak to nazwać, takie kontury.
Czy ja mam to samo wszystko teraz zrobić?
Tak.
Dobra. O rety, ja mam nadzieję, że mi się tutaj wszystko zmieści. Próbuję zrobić tak jak ciocia Milenka. To jest dużo jakichś takich zawijasów. Ja nie wiem, jak wam się tak udaje. Tutaj jest takie A duże. O. Dobra. I co dalej?
Okej. I teraz h.
Mhm. Teraz tu idziemy w górę. H. A. O, zmieściło mi się. Jest. Dobra. Mam trochę krzywo, ale chyba jest ok.
I teraz będziemy dorysowywać środki, czyli rysujemy tutaj przy A.
Mhm. Przy A takie, takie ramki puste, a później to zakoloruję, tak?
Tak. Tak.
Aha, bo to jest takie, dobra. Tu, B, R, O, A. Przy H tutaj będzie tak. Dobrze. Mhm. I tu. A no to tak wygląda skomplikowanie, ale wcale nie jest takie trudne, jak się zrobi tak. Dobrze, i teraz jeszcze tu. I teraz to zakolorowywuję.
Tak, i teraz bierzemy jakiś pomarańczowy mazak lub zakreślacz i kolorujemy środek.
Mhm. Czyli takim już teraz koloruję. Okej, czyli to tak wygląda. To jest ta wielka tajemnica, żeby zrobić taki ładny napis. Okej. Dobra. No, wydaje mi się, że jest ok. Takie A, tutaj to A mi tak wyszło, dobra. I co teraz?
I teraz będziemy rysować strzałkę numer jeden. Ona wygląda tak.
Mhm. Mhm.
Czyli też y, tym samym długopisem pomarańczowym.
Mhm. I muszę tak zostawić na górze miejsca, żeby tam coś napisać, tak?
Tak. Bo zawsze się zastanawiamy, co napisać w strzałce numer jeden o Abrahamie.
Mhm. I ty zrobiłaś takie fajne jeszcze też, o. Okay.
Dobra, i tam w środku e, koloruję mazaczkiem, tak?
Tak. I jak tak myślałam sobie o tym Abrahamie, to stwierdziłam, że musiał być posłuszny, skoro na głos Pana Boga wyszedł z domu, zostawił wszystko, zabrał swoją rodzinę i poszedł w nieznane.
Mhm. Mhm.
Nie wiedział, dokąd idzie. Musiał bardzo zaufać też Bogu.
To musiał być naprawdę posłuszny, czyli taki, że, um, że chce pełnić wolę Bożą.
Tak.
To jest właśnie posłuszny, że chce tak, jak Pan Bóg chce. Czyli ja tutaj piszę, posłuszny był Abraham, tak?
Tak.
Mhm. Posłuszny. Okej, dobrze.
I zawsze też y, ten napis jakoś sobie ozdabiamy.
Mhm.
I ja tu proponuję, żebyś wybrała sobie jakąś jedną naklejkę, która będzie Ci pasować i żebyś sobie gdzieś ją nakleiła przy tym napisie.
Mhm. Przy tym napiszę, że jest posłuszny, tak? Bo on miał być, miał znaleźć tą ziemię taką, miał pójść do, do tego kraju, który wskaże mu Pan Bóg. No to może jakąś właśnie, o, taką, taki listek, że on pójdzie do takiego kraju nowego.
Okej.
To będzie mój taki listek i akurat tak ładnie będzie w kolorystyce. Mhm.
Ja też tutaj dorysowałam sobie taki kwiatuszek, ale możesz dorysować sobie, jaki Tobie się podoba.
Takie kwiatuszki, tak?
Mhm.
Dobra. To niech będą jakieś takie kwiatuszki. Ok. I tu widzę, że takie może małe listki. O. Mhm. Czyli tak sobie po prostu ozdabiamy jakoś, tak?
Tak.
Mhm. Każdy może sobie zrobić też tak, jak chce, takie jakieś, tak? Tutaj.
Mhm. I też już możemy zacząć myśleć, co napiszemy w strzałce numer dwa.
Mhm.
Strzałkę numer dwa zrobiłam taką żółtą.
Żółtą, czyli ja też robię strzałkę. Ok, i też ją zrobię sobie też nad takimi fajnymi ukosami i zamaluję w środku. Mhm.
Tak. I jak czytałaś ten fragment z Pisma Świętego, no to sobie pomyślałam, że też Abraham musiał mieć wielką wiarę, skoro tak zaufał Bogu i, i poszedł e, właśnie w tą podróż.
Mhm.
Mm, także możemy przy, pierwszej, przy drugiej strzałce napisać wielka wiara, że Abraham był wielkiej wiary.
Mhm. Czy musiał mieć taką wiarę, że to, co mu powiedział Pan Bóg, to to zrobił i wierzył, że to jest też coś dobrego i coś pięknego. No.
No ja to mam tak, że zawsze muszę się namyślić i potrzebuję dużo czasu, żeby na pewno to zrobić.
Mhm.
A Abraham po prostu poszedł i nie czekał.
Mhm. O właśnie, bo to też jest tak, że chciałby się już mieć coś takiego pewnego. A tu wiara to jest właśnie tak, że trzeba wierzyć, że to będzie coś, co Pan Bóg właśnie mówi.
No, teraz też rysujemy kwiatka, ale na pomarańczowo.
Mhm. Mhm. Czyli ja sobie tutaj jakiś taki, o, zrobię takie gałązki i kwiatuszek pomarańczowy. Mhm. Dobra. Jest.
No i przechodzimy do strzałki numer trzy.
Mhm.
Ona jest też na żółto.
Na żółto.
Tak.
Mhm.
I teraz jak mówiłaś o tej wierze, no to to oznacza, że wiara to jest właśnie ryzyko, że my to chcemy mieć pewność, a Pan Bóg zaprasza nas do takiego ryzykowania.
Aha.
A to oznacza, że często nie wiemy, co się wydarzy, no ale to też wiąże się z tą wiarą i zaufaniem, że Pan Bóg o wszystko się zatroszczy i że dobrze nas poprowadzi.
Mhm. Czyli wiara, myślnik, ryzy- równa się ryzyko.
Ja mam tutaj, że równa się. Tak.
Dobrze. Mhm. Wiara równa się ryzyko. Czyli, że to nie jest wcale tak wszystko takie łatwe, pewne i tak jakbyśmy czasami... To jest takie chodzenie po wodzie tak naprawdę.
No.
Taka wiara. Mhm. I też tu kwiatuszek jakiś taki.
Tak, no pomarańczowo.
Dobra. To niech będzie sobie. Dobrze. Czyli właśnie ten Abraham musiał mieć wielką wiarę i też to chyba też, mm, że się nie bał, prawda? Tak zaryzykować. Mhm.
I strzałka numer cztery.
Mhm.
Tutaj ją tylko narysujemy, a Wy, dzieciaki, napiszcie w komentarzu, jaki był jeszcze Abraham, a ja wybiorę w kolejnym odcinku jeden komentarz i zapiszę go przy strzałce numer cztery.
Mhm. Mhm. Dobrze, ja już mam tą strzałkę i też kwiatuszek jakiś żółty, tak?
Tak. Mhm.
Tutaj żółty będzie.
I też z ciocią Malwą czekamy na Wasze prace. Możecie je przesyłać na mail. I będziemy na pewno oglądać wszystkie prace tak. i wyślemy Wam jakąś wiadomość.
Tak, właśnie. Super, czyli teraz już mamy.
Tak.
O, właśnie. Mhm.
I teraz będzie nam potrzebna kartka i nożyczki.
Teraz coś będzie. Mhm.
I musimy wyciąć taki prostokąt.
Prostokąt.
Mhm.
Dobrze. Mhm.
Teraz będziemy go tak obdzierać.
Obdzierać, czyli tak, żeby go nie całego, tylko tak, żeby takie tutaj było, o, żeby można było tak ładnie, że to nie jest cały z każdej strony.
Mhm.
Dobra, to już tak, czyli tutaj on jest taki, próbuję, próbuję, ale to nie jest takie trudne. Mhm. Czyli żeby był taki ładny, miał kształt taki nieregularny.
Mhm.
O, zobaczcie, jest. Mhm. I co teraz?
Tak, i teraz przyklejamy go klejem.
O, mieści mi się akurat idealnie.
Idealnie.
Super, czyli przyklejam sobie tutaj. Ok, dobrze. Dobra, jest, nakleiłam i przyklejam. Ok, i co teraz?
I jeszcze ja to sobie ozdobiłam tą samą tasiemką, którą naklejałyśmy na marginesie.
Mhm. Czyli gdzieś tak z jakichś boków, tak?
Tak, w dwóch rogach nakleiłam.
Mhm. To ja sobie tutaj wezmę.
Po dwa kwiatuszki. I gdzieś, to chyba sobie tak, yy, właśnie może tak tu, tak żeby mi się zmieściło, albo tu, o, może tak, tu i tu mi się zmieści. Dobrze?
Super. I teraz przechodzimy do nagłówka kolejnego, czyli modlitwa. I on jest już dużo prostszy.
Mhm. Mhm. Tak, widzę właśnie, że rysuję takie y, prostokąt i taką literkę.
Mhm.
Kółeczko i robię z tego też takie, coś takiego, tak? Prostokąt, tu jest literka D, L i jest takie grube, tak?
Mhm.
I T też jest zrobione z prostokąta i u góry jest kreseczka. Teraz literka W i literka A. I zarysowywujesz w środku, tak?
Tak, i zaraz będziemy pisać naszą modlitwę, e, dlatego już możemy pomyśleć o tym, e, za co dzisiaj chcemy podziękować Panu Jezusowi.
Mhm. Mhm.
Ja myślę, że super jest to, że dzisiaj mogłyśmy poznać Abrahama. Także na początku możemy napisać: Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że mogłam dziś poznać Abrahama.
Mhm.
Albo mogłem, jeśli to pisze jakiś chłopiec.
Mhm. Że mogłam dziś poznać Abrahama.
Abrahama.
Mhm. Mhm. Poznać Abrahama. Mhm.
I myślę też, że na pewno od Abrahama możemy się uczyć posłuszeństwa, bo to nie jest łatwe, więc możemy też za to podziękować Panu Jezusowi, że ten Abraham może być takim wzorem dla nas. Dlatego dalej piszemy i za to, że mogę się od niego uczyć posłuszeństwa.
Mhm. Mhm. Mogę się od niego uczyć posłuszeństwa, tak?
A to się nam teraz szczególnie przyda, bo zaczął się rok szkolny i często nie chce się nam odrabiać prac domowych, albo posprzątać pokoju, albo nauczyć się na sprawdzian, więc warto o to prosić Jezusa.
Mhm. Mhm. Mhm.
I na koniec prosimy o jedną rzecz.
Mhm. Czyli kropka i teraz proszę.
Tak, proszę Cię, abym potrafiła dla Ciebie ryzykować. No bo jednak Abraham to dużo ryzykował.
Mhm.
Także myślę, że to też nam się przyda.
Potrafiła, potrafiła albo potrafił tak dla ciebie ryzykować.
Tak.
Mhm.
Możemy na przykład zaryzykować w ten sposób, że jakiejś naszej niewierzącej koleżance lub koledze opowiemy o Panu Jezusie.
Mhm. Mhm. O, ledwo mi się zmieściło.
No jeszcze na koniec piszemy amen, to może gdzieś obok napiszesz.
Jeszcze amen. Dobra, to zmieszczę. Jeszcze, ale to już takimi napiszę właśnie małymi literkami.
Okej. Dobrze, czyli no piękna też modlitwa. Amen. Dobra, jest. Super. Udało mi się, ale fajnie. Ja jestem ciekawa, jak Wam się udało.
I na koniec, zawsze z dziećmi, czytamy tą modlitwę.
Mhm.
Także zaczniemy od znaku krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że mogłam dziś poznać Abrahama i za to, że mogę się od niego uczyć posłuszeństwa. Proszę Cię, abym potrafiła dla Ciebie ryzykować. Amen. Ale super, zobaczcie, jak mi to wyszło. Bardzo się cieszę, że tutaj mogłam być z ciocią Milenką i narysować, i napisać. A my jeszcze zapraszamy tak w poniedziałki, w środy i w piątki na spotkanie z moją Biblią, z bohaterami Biblii. W poniedziałek z ciocią Ingą, w środę z ciocią Becią, a w piątek ze mną. I narysujemy Abrahama, a jaki fragment, to się dowiecie w piątek.
Czekam na Wasze komentarze o czwartej strzałce.
Mhm.
Czekamy też na Wasze prace, wysyłajcie je na maila i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa,
Pa, pa! Gdzie... Pa. Mhm.
A może ja na chwilę wyjdę?
Dobra. No patrz, już byliśmy tak daleko. To przecież dobrze to przeczytałaś przed chwilą. Ja cię kręcę w ogóle. <laughs> Ze mnie się śmiejesz?
Nie, nie.